Wybiła godzina dwunasta, mili Państwo, jak w południe w całej Polsce, również i w Cieszynie. Łączymy się razem i w ramach akcji Niepodległa do hymnu. Odśpiewajmy nasz hymn państwowy. Do hymnu! Po hymnie.
Bardzo Państwu dziękuję za to świadectwo, za tą obecność, za to wspólne z całym krajem śpiewanie naszego narodowego hymnu. Zapraszam panią burmistrz miasta Cieszyna, panią Gabrielę Staszkiewicz, o krótkie, okolicznościowe przemówienie.
Zgromadzeni goście, mieszkańcy Cieszyna. Dziś świętujemy sto pierwszą rocznicę odzyskania niepodległości. Dla ówczesnych mieszkańców Śląska Cieszyńskiego był to szczególny czas. Zaledwie kilka tygodni wcześniej w stojącym za mną Domu Narodowym odbyło się zebranie przedstawicieli polskich organizacji politycznych, społecznych i kulturalnych, które przyjęło deklarację, gdzie można było znaleźć takie słowa. Jako Polacy zamieszkujący kraj polski uznajemy bezwarunkowo przynależność naszą, przynależność naszą i kraju do całej zjednoczonej, niepodległej Polski. Za najważniejszy obowiązek wszystkich Polaków w chwili obecnej uważamy jedność w działaniu i usuwaniu na bok wszystkiego, co by nas dzielić i różnić mogło, bo wobec narodu, wobec dziejów i potomności odpowiedzialni jesteśmy za to, ażeby skupić dziś wszystkie siły do jednego najwyższego celu – budowy państwa polskiego i utrwaleniu jego bytu na wewnątrz i na zewnątrz. A także dążąc do narodowej jedności i państwowej niepodległości, nie pragniemy nad nikim panować i popierać będziemy z całych sił dążenia każdego narodu walczącego o własną państwowość, w szczególności z bratnim narodem czeskim pragniemy żyć w zgodzie i dobrym porozumieniu. W konsekwencji spotkania powstaje Rada Narodowa dla Księstwa Cieszyńskiego, będąca pierwszą zorganizowaną i niezależną reprezentacją Polaków, jednocześnie opowiadającą się za Śląskiem Cieszyńskim należącym do Polski. O niepodległość, o wolność trzeba było walczyć, a nawet przelać krew. Starożytna maksyma mówi, że największym zaszczytem jest umrzeć za ojczyznę. Kardynał Stefan Wyszyński do tej myśli dodał: jednakże trudniej jest niekiedy żyć dla ojczyzny. Można w odruchu bohaterskim oddać swe życie na polu walki, ale trwa to krótko. Większym niekiedy bohaterstwem jest żyć, trwać, wytrzymać całe lata.
My dzisiaj nie musimy ponosić krwawych ofiar. Co w takim razie możemy zrobić dla naszej niepodległej ojczyzny, by pokazać nasze przywiązanie do niej i nasz patriotyzm? Czy wystarczy, że znamy wszystkie zwrotki Mazurka Dąbrowskiego i wywiesimy flagę w Dniu Święta Narodowego? Patriotyzm w dzisiejszych czasach jest na nowo definiowany. To uczciwa praca, płacenie podatków, wspieranie akcji społecznych, zaangażowanie w życie naszych małych społeczności, proekologiczne działania, kultywowanie tradycji, dbanie o kontakty sąsiedzkie, troska o wspólną przestrzeń, zarówno społeczną, jak i miejską. To odpowiedzialny udział w wyborach. To reagowanie, gdy komuś dzieje się krzywda, gdy ktoś potrzebuje pomocy. Ale to także niezgoda na łamanie prawa, wandalizm, hejt, poniżanie, dyskryminację, nacjonalizm i ksenofobię. Jesteśmy w, Jesteśmy w sercu Śląska Cieszyńskiego, w regionie, który, który swą tożsamość budował w oparciu o takie wartości jak otwartość, tolerancja, zaangażowanie, nie zapominając o trosce o wartości obywatelskie. Jesteśmy częścią zjednoczonej Europy i codziennie mamy okazję docenić, jak żyje się bez granic, bo w przeszłości granica, która prawie sto lat temu podzieliła nasze miasto, spowodowało, spowodowała wiele nieszczęść. Teraz jedyne granice, jakie mamy, są naszymi mentalnymi granicami. Mieszkamy w jednym mieście, mijamy się na ulicach, czasem coś na głos komentujemy, mamy podobne potrzeby, oczekiwania. Całkiem sporo nas też różni, ale dzielimy wspólną przestrzeń. Współczesny patriotyzm powinien wyrażać się tym, że dla każdego jest tu miejsce. Że możemy się spierać, dyskutować, przekonywać i trwać przy swych poglądach, ale zawsze powinniśmy się szanować. To także świadomość naszej przeszłości i pamięć o przodkach, jednocześnie jednak mając na uwadze, że życie toczy się tu i teraz. Korzystajmy z tych okoliczności, z wolności, ze wszystkiego, co nam oferuje współczesny świat. Odpowiedzialnie budujmy przyszłość w oparciu o najważniejsze wartości. Dbaj, dbajmy, by patriotyzm, wolność, odpowiedzialność, wspólnota, uczciwość nie były tylko słowami, ale drogowskazami w naszym życiu, wartościami, którymi kierujemy się każdego dnia.
Za chwilę wspólnie będziemy śpiewać pieśni patriotyczne. Wsłuchajmy się jeszcze raz w ich słowa i doceńmy, że dziś w niepodległej Polsce możemy, ciesząc się, spędzić ten czas razem. Dziękuj, dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w tych uroczystościach i życzę Wam radosnego świętowania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani burmistrz za okolicznościowe przemówienie. Już teraz poczty sztandarowe przemieszczą się pod budynek Domu Narodowego, gdzie za moment złożymy kwiaty pod tablicą poświęconą, poświęconej Radzie Narodowej dla Śląska Cieszyńskiego. A kwiaty będziemy składali w następującej kolejności zgodnie z potwierdzonymi delegacjami. Najpierw zaproszę przedstawicieli Związku Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej Byłych Więźniów Politycznych, przedstawicieli parlamentu, panów posłów Przemysława Koperskiego, Mirosława Suchonia, przedstawicieli władz miasta Cieszyna, panią burmistrz i przewodniczącą Rady Miasta Panią Siemiankowską, przedstawicieli Rady Powiatu Cieszyńskiego z panem starostą i panem Stanisławem Chrystusem, przewodniczącym Rady Powiatu, przedstawicieli zawodowych służb mundurowych, Ochotniczej Straży Pożarnej, a także Ligi Obrony Kraju Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych O N Z, przedstawicieli Szpitala Śląskiego, Instytucji Miejskiej N S S Z Solidarność, Macierzy Ziemi Cieszyńskiej. Zapraszam także do złożenia kwiatów przedstawicieli polskiej społeczności na Zaolziu, a także Koła Przewodników Cieszyńskich i delegacji cieszyńskich szkół. Również wszystkie pozostałe delegacje i wszystkich tych z Państwa, którzy mają i wyrażają chęć złożenia kwiatów pod tablicą pamiątkową na Domu Narodowym.
Raz. Lewo. Dwa.
Dziękuję za złożone kwiaty, złożone wiązanki. Ostatnim oficjalnym elementem obchodów Święta Niepodległości w Cieszynie będzie wspólny przemarsz ulicą Głęboką pod pomnik poświęcony pamięci legionistów śląskich poległych za Polskę. Pod tym pomnikiem wspólnym odśpiewaniem roty zakończymy oficjalną część obchodów, a my Państwa zapraszamy o godzinie trzynastej na rynek, gdzie rozpocznie się wspólne patriotyczne śpiewanie. Już pojawia się gorąca grochówka. Zapraszam także do oglądania wystawy poświęconej kobietom w historii Śląska Cieszyńskiego. Jutro o szesnastej oficjalnie otwarcie tej wystawy, ale można już ją dziś obejrzeć. A przejdziemy ulicą Głęboką w następującym e, pochodzie, w następującej kolejności orkiestra Dęta Cieszynianka, poczty sztandarowe na czele z pocztem sztandarowym miasta i powiatu, e, władze, goście i wszyscy mieszkańcy. Zapraszam Państwa jeszcze do tego przemarszu, do tej ostatniej oficjalnej części dzisiejszego radosnego listopadowego święta.